War. War never changes.
Szanowne Państwo, do początku lipca dwudziesta druga faza wojen antylateksowych działa się głównie poza forum publicznym, ale nie zabrakło kilku przełomowych momentów od czasu Czarnego Lipca w Barnejowie, no i afery plakatowej. Przejęcie domku drewnianego Konona przez Rudego to chyba najistotniejszy element, jeśli idzie o samego Kiernoza. No i kolejna beczka śmiechu to fakt, że ten drugi podżywiecki Tiger Benzo prosił o przedłużenie terminu na apelację w przegranej sprawie z Iławskim Gitem na koniec roku i to ze względu na, i tutaj uwaga, pogorszenie zdrowia psychicznego. No i nie wiem, czy szanowni Państwo to kumają. Socjopata od maleńkości myśli, że w pół roku coś mu się polepszy. No ale dość żartów, tak naprawdę to wiadomo, o co chodzi, bo może Iławski coś przegra po drodze, dostarczy więcej dowodów na siebie i tak dalej. Dość dygresji, drugi odcinek o zmaganiach przeróżnych sił i postaci wokół Kiernoza obejmuje okres od dwudziestego maja do dwudziestego siódmego lipca z małą aktualizacją sytuacji w Barnejowie, które z kolei omówiłem w części pierwszej tej fazy, link w opisie. Bellum Vaginae, no i tutaj pozyskane informacje i suma wydarzeń śmiało potwierdzają, że ten waginalny front, tutaj przypomnę, Pepa dwieście mililitrów, Fasowa Wróżka, Sepleniuszka oraz Klępa siedem dziewięć atakują Olgierdano. To skoordynowana akcja cipy, nie ekipy, bo słabo, jak wiadomo, im idzie na innych odcinkach. Tutaj mam na myśli między innymi przerżniętą sprawę z Iławskim. Publiczna beka z Krzyżowych nasiliła się od końca marca. Nie pykło bezproblemowe kasowanie kanałów okołoszkolnych. Wtopa z pompą insulinową, faktury nadal nie ma. Minęło już półtora miesiąca, odkąd Rudy zapowiadał jej pokazanie. Masowo wypływa łganie przed sądami, między innymi w sprawie z redaktorem Bocianem, no i dalsze przewały na Kiernozie, straszenie ludzi na społeczności z różnych kąt, w różnych miejscach, ale właśnie co do Kiernoza, ostatnio zainteresowało się jego zdrowiem psychicznym nawet M O P R. No i wszystkie trzy atakujące lateksiary wystosowały dokładnie to samo pismo i te same zarzuty. Dwie z nich korzystają z tego samego adwokata. Dodatkowo Ruda wiedziała o wszystkim, zanim w ogóle Iława dowiedział się o pozwach. W Bellum Vaginae zaangażowany jest też Barney, przynajmniej jeśli idzie o P P N dwieście mililitrów. Wojenki w Barnejowie, jak już mówiłem na wstępie, omówiłem w poprzedniej części dwudziestej drugiej fazy wojen antylateksowych, link w opisie. Ale podsumowując, po Czarnym Lipcu, w tym spin-offie, a w zasadzie już dzisiaj w centrum, dowody przeciw Orzechowej dwieście mililitrów mają polegać między innymi na Jego zeznaniach, i tutaj mam na myśli stalkowanie, mieszanie się w sprawy rodzinne, niesławnych filmach od znanego polskiego producenta rapu oraz na nagraniach z lotniska. Plus jeszcze jest wątek o zorganizowanym ataku na Olo. I tutaj taka mała dygresja w temacie tego frontu, jeśli idzie o wątki intymne gumofilców, bo wiadomo, Sumoleum i Rybcia, no to, to jest jeden, ale jest tego dużo więcej. W każdym razie na przykład taka akcja w Warszawie i polowanie na Barneya tylko potwierdziły, że Patrycja L P G i Klępa siedem dziewięć utworzyli nowy związek jednokomórkowców, tworząc dwukomórkowy patoorganizm. Trzecioplanowa epizodyczna postać Białorusinki zatem odchodzi w przeszłość. No i więcej o liaison gumofilców w fekalnym nieregularniku numer sto dwadzieścia dwa prawdopodobnie w przyszłym miesiącu. Do końca roku tutaj nie będziemy na pewno narzekać na nudę. Kolejny wątek, Bocian kontra absolwent podstawówki, sprawa redaktora broniącego swojego artykułu o społecznym i mentalnym kuriozum spod, spod, spod Bielska, ciąg dalszy. Ogólnie ma być jeszcze jedna rozprawa i prawdopodobnie będzie ona finalna. I co się okazuje, że jednak nie idzie ona tak, jak to stwierdziła wyżej wymieniona aberracja z Wypiździejowic Dolnych, czyli spłatka. Ryża Pała miała udostępnić sądowi zarobki z mlecznego chowna, czego nie zrobiła, więc szansa na wygraną się znacznie zmniejszyła. No ale póki co wiadomo, że chciał wykorzystać sąd, by namierzyć dane wykopków i ich po kolei pozywać. No i tutaj niestety nie pamiętam daty finalnej rozprawy. Końcówka chyba sierpnia albo może później. Na pewno zaktualizuję ją na przyszłym filmie. Kolejny wątek, nowy lateksiwo. Afera plakatowa, omówiona również w poprzedniej części. No tutaj tylko dodam, że po czarnym lipcu rozwija się w regularną bitwę, z której wyłania się nowa postać typowo nietypowego lateksa Szefito. Jednak po tygodniu ostrych wypowiedzi nie przedstawił ani jednego ważnego faktu, czy też kwitu pogrążającego stronę antylateksową. Póki co jest to tona niczego, w zasadzie gówna i wchodzenia w uwalane brązowe życia reszcie gumofilców. Teoria głosi, że typ o niewyszukanym mentalitecie i raczej przeciętnym I Q, jak cała reszta, jest parobasem gumowego suma lub jego znajomym, albo psychofanem lateksowej podgardlicy i tak dalej i tym podobne. Czas pokaże, któż to zacz. No i potencjał w typie na pewno jest, ale nietypowość nie pozwala mu zbyt sensownie ani się wypowiedzieć, ani przedstawić czegokolwiek logicznego poza toczeniem piany i samoniszczeniem się w komentarzach. Wiadomo, logika a guma to dwie różne rzeczy. No i póki co wpisuje się w moje stare przysłowie sprzed lat, dajmy lateksom mówić, sami się zaorają. Trzęsi główka na dnie. Merytoryczny, ale przerwany atak na Trzęsi Główkę, który był kandydatem na kandydata, przypomnę, tym razem na Euroosła. Szczęsny odpala tryptyk o dokonaniach przegrywa życiowego, dokonaniach w cudzysłowie oczywiście, oraz odpalono też kilka pocisków relacji powietrze-lateks. Barney dorzuca tutaj przed wyborami, że poinformuje komitet wyborczy resortowego przegrywa o przewałach tykocińskiej grochówy i jego schizofrenicznym kontencie na tubie. Zarówno tryptyk, jak i groźby kaszaniarza nie dochodzą do skutku.
Mimo tego do skutku dochodzi inny atak czysto odwetowy i bardziej bezpośredni. Otóż Krecik Dziewic otrzymuje trzy mele na ten pocieszny pyszczek, plus traci po raz drugi damskie okularki alias szagale. Sprawca nie do końca znany, ale wiadomo, nie każdy bohater nosi pelerynę i emblemat nastroju. Zgłaszanie Mlecznego Chowna, tutaj tajna komórka Discorda do spraw zgłaszania kanału Górskiego Pastucha, druga tura. Nejcza i jeszcze jeden agent ładują dwa strajki w Rudego, pierwszy spada po kilku dniach, drugi nie wiem czy nie siedzi, bo nie był za prawa chyba autorskie. Jeden z tej komórki twierdził coś koło połowy lipca, że wjechały kolejne, ale nie pamiętam za co. No i tutaj pewnie za prywatność, skoro kanał nie jest zablokowany, tak jak był wcześniej przeze mnie i Nature. No i w każdym razie algorytm na kanale tego pod, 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 podbielskiego patostreamera raczej za fajnie nie promuje owego rysztoku, co widać po marnych wyświetleniach. I cóż, od końca marca widać jak na dłoni, szanowni Państwo, że w lateksowej ekipie każdy na każdego ma kwity i teraz zaczyna to grać w kontekście postępowania rzeszowskiej komórki policyjnej do spraw walki z cyberprzestępczością. Sporo wyjawił ratownik Dobry Duszek Kacper plus przerżnięta sprawa przez Rudego, notabene potencjalnego przegrywa roku, przypominam, gra tutaj nadal główny wątek jest kluczem w zrozumieniu kolejnych zorganizowanych lub solowych akcji nietypowych. Na przykład taki Oncki, praktycznie przeze mnie postać totalnie pomijana i pewnie większość szanownego Państwa nawet nie wie, kto to jest. No i właśnie ten Oncki jeszcze do niedawna podnóżek końskiego zada, ten od stockingów, tak mi się przypomniało, który przez lata sypał faktami z niejawnej rozprawy, którą benzowojerysta przegrał, ponoć został wydymany przez górskiego pastucha w sądzie, no i dodatkowo został namierzony przez sztab Olo personalnie. No i Stockinger wrzuca teraz w swoim psychodelicznym stylu różne drobne detale o ryżym i reszcie nietypowych. W każdym razie działo się, jak sami szanowni Państwo widzą. Wykresu w zasadzie nie ma sensu zamieszczać, jest taki sam jak w poprzedniej fazie numer dwadzieścia jeden, także zapraszam. Tam można dorzucić jeszcze tego szefito czy szerifito, zwał jak zwał, po stronie lateksowej. No, tutaj w zasadzie kompletnie się nic już nie zmienia, więc piwo, wino, wódka w dłoni oglądamy dalej, bo jest naprawdę co. No i link do pierwszej części w opisie jeszcze raz. Polecam i pozdrawiam, Piotr Fronczewski.